Najbliższej zimy nadal nie będzie sztucznego naśnieżania stoku narciarskiego w Lubawce. Problem zaopatrzenia instalacji w wodę pozostaje nierozwiązany. Bogusław Jasiński, prezes Fundacji Alternatyw Cywilizacyjnych Żyć Inaczej, ma jednak nadzieję, że w końcu i ta sprawa zostanie rozwiązana skutecznie, ale to nie tylko takie zmartwienie prezesa, zmieniają się nowe przepisy.
No w zeszłym roku weszła ustawa o zabezpieczenie stoków narciarskich.
Równej ilości punktów i tutaj byśmy musieli przypomnieć sobie, jaka będzie interpretacja.
Także w gestii każdego gestora wyciągu jest i obowiązkiem, można powiedzieć, jest zabezpieczenie bezpieczeństwa na stoku.
Zwycięży zawodnik, który jutro będzie lepszy na metr dzisiaj, tak? Na czas. Czyli ten, który będzie na czas, zwycięży w przypadku równej ilości punktów, a więc zwielkozawańczyk.
No ustawa, która to reguluje, mówi krótko, że obowiązkiem gestora jest zabezpieczenie tego.
Także zawodnicy powinni wiedzieć i na pewno znają treść regulaminu.
No na razie jeszcze z tego, co mamy rozeznanie, no jak wiadomo, wszystkie są nowości.
Z ważniejszych rzeczy oczywiście takich punktów regulaminowych musimy Państwu przekazać, że w przypadku defektu, no to zawodnicy tam na trasie muszą sobie radzić, to nie jest jakaś krótka runda, długi, długi odcinek, także są tam zabezpieczenia, na pewno zawodnicy nie pomylą trasy, są również goprawcy, którzy jak zwykle pomagają z panem Janem Włodarczykiem, który tam skrzętnie dopilnowuje poszczególnych fragmentów trasy.
Raz, że jest dość mało tych ratowników przykolejkowych, bo mówię, to muszą być ludzie, którzy muszą być dopiero odpowiednio wyszkoleni. Według ustawy, tak ustawa mówi. No i po prostu to też są koszta, które każdy gestor musi ponieść. Niestety, no, nikt nie będzie pracował za darmo, nie? No, w przypadku na przykład naszym, bo GOPR ma też takie uprawnienia właśnie do szkolenia tych ludzi i do wystawiania po prostu swoich ludzi, którzy po prostu będą teraz pilnować tego wszystkiego na tych stokach.
No a trasa niezwykle taka
Czyli oni muszą mieć też uprawnienia, nie?
kręcona, góry, podjazdy, ostre zjazdy, a więc należy wyczulić zawodników na fragmenty
Musi być przeszkolony człowiek, musi być uprawniony. No to kosztuje w granicach jakieś koło 4000 złotych kosztuje jedna osoba miesięcznie brutto, bo takie są stawki, nie?
tego profilu, który jest. Mamy w regulaminie profil poziomy również,
Bo to trzeba podatek odprowadzić, tak inne rzeczy, wszystko, żeby legalnie. A ekipa musi być zespół, to czyli są trzy osoby, dlatego względu, że nie można pracować na okrągło na przykład przez 24 godziny na dobę.
pionowy. Widzimy, że zawodnicy wyjeżdżają z 500 do 20 metrów, no tak przewyższenia są 100 metrów, a więc na krótkim dystansie jest to dość znaczące.
Według regulaminu pracy jest obowiązkiem 8 godzin na przykład musi być potem przerwa pracy. Dlatego soboty wolne czy inne musi być te trzy osoby, z tego względu się biorą te trzy osoby.
Mamy na liście startowej dzisiaj 117 zawodników z wielu, wielu klubów. Będziemy mogli przybliżać sylwetki poszczególnych zawodników.
Jeżeli by na stoku takie osoby się nie znalazły, to co, stok wtedy nie działa?
No i przybliżony czas startu godziny 13:30.
No to już tylko wyłączna odpowiedzialność gestora. Czyli jeżeli ktoś by sobie krzywdę zrobił, niestety mogą być duże problemy z tego tytułu.
Zakończymy o godzinie 15:40, jeżeli wszystko nam pójdzie tak jak należy.